W życiu codziennym otaczają nas różnorodne relacje, od tych bliskich po zupełnie powierzchowne. Na pierwszy rzut oka większość z nich wydaje się harmonijna, pełna życzliwości i zrozumienia. Ale czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co kryje się pod pozornie przyjaznymi uśmiechami, uprzejmymi gestami i ciepłymi słowami? Czy możliwe, że niektórzy ludzie, choć wydają się być przy nas, w rzeczywistości żywią wobec nas ukryte intencje, które mogą być dalekie od sympatii? Czasami intuicja daje o sobie znać, subtelne sygnały, które odbieramy, a mimo to często je ignorujemy. Uczucie dyskomfortu w czyjejś obecności, niejasne emocje, które towarzyszą rozmowie, czy nawet ciche zgrzyty w sercu po pozornie niewinnym żarcie, to wszystko może wskazywać na coś głębszego. Ignorowanie tych znaków sprawia, że poświęcamy swoją energię, czas, a nawet zaufanie ludziom, którzy nie zawsze mają wobec nas dobre intencje. Filozofia buddyzmu Zen uczy, że życie w pełnej świadomości oznacza obserwowanie nie tylko świata zewnętrznego, ale też relacji, które budujemy. Bycie uważnym pozwala rozpoznać subtelne oznaki, że ktoś może nie być wobec nas szczery. Dlaczego to takie ważne? Bo nie tylko pozwala nam unikać rozczarowań, ale także daje siłę, by chronić swoje wnętrze przed manipulacją i zranieniem. To klucz do budowania harmonijnego życia, w którym otaczają nas ludzie wspierający i pełni autentycznej troski. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się siedmiu oznakom, które mogą pomóc zrozumieć, czy ktoś, kto wydaje się być blisko, w rzeczywistości ukrywa przed nami swoje prawdziwe emocje. Zanim jednak przejdziemy do konkretów, zachęcam do refleksji. Czy w waszym otoczeniu zdarzyły się sytuacje, które budziły wątpliwości, ale zostały zignorowane? Dzisiaj dowiecie się, jak uważność może być narzędziem do rozpoznawania prawdy i odzyskania równowagi w relacjach. Żarty. Z pozoru niewinna forma rozrywki, coś, co ma budować relacje, rozładowywać napięcia i sprawiać radość. Ale czy kiedykolwiek zauważyliście, że niektóre żarty pozostawiają po sobie coś więcej niż śmiech? Może to być subtelne ukłucie, ledwie wyczuwalne, ale z czasem coraz bardziej dokuczliwe. Niektórzy ludzie używają żartów jako narzędzia, by w ukryty sposób podkreślić czyjeś słabości, umniejszyć wartość drugiej osoby albo sprawić, że zacznie wątpić w siebie. Wyobraźcie sobie sytuację. Ktoś z waszego otoczenia regularnie żartuje z tego samego tematu, waszego wyglądu, sposobu mówienia, błędów, które popełniacie. Początkowo to może nawet wydawać się zabawne. Przecież wszyscy się śmieją, prawda? Ale z czasem te komentarze stają się coraz bardziej precyzyjne, ukierunkowane, jakby miały jedno zadanie – trafić w wasze wrażliwe miejsca.
Kiedy słyszycie, oj, nie przesadzaj, to tylko żart, możecie poczuć, że coś tu nie gra. W głębi serca wiecie, że to, co było powiedziane z uśmiechem, wcale nie ma na celu poprawienia wam humoru. Filozofia buddyzmu Zen przypomina nam, że prawdziwi przyjaciele nie mają potrzeby, by drwić z naszych słabości. Widząc nasze niedoskonałości, wspierają nas, pomagają zrozumieć je w sposób pełen szacunku, a nie złośliwości. Jeśli ktoś wciąż na nowo wraca do tych samych tematów w swoich żartach, być może nie jest to przypadkowe. Może jest to forma manipulacji, subtelny sposób, by obniżyć waszą pewność siebie i utrzymać was w miejscu, które uznają za wygodne. Zastanówcie się, jak często przymykacie oko na takie komentarze, mówiąc sobie, to przecież nic takiego. Może łatwiej udawać, że się śmiejecie, niż przyznać, że w rzeczywistości te słowa was ranią. To niestety staje się częścią codzienności dla wielu osób. Żyjemy w przekonaniu, że skoro coś zostało powiedziane z uśmiechem, to nie może być złe. Ale Zen uczy nas, by nie ignorować tego, co sprawia, że czujemy się nieswojo. Jeśli coś w was wzbudza dyskomfort, warto temu bliżej się przyjrzeć. Takie żarty, stale krążące wokół tych samych tematów, rzadko są przypadkowe. Często kryją w sobie intencję utrzymania przewagi, podkreślenia własnej pozycji lub wzmocnienia swojego ego kosztem drugiej osoby. Zamiast reagować gniewem, Zen uczy nas spokoju i wyznaczania granic, nie po to, by walczyć, ale by chronić siebie. Gdy zauważacie, że te żarty stają się normą, wiedzcie, że macie prawo powiedzieć: to mnie rani. To nie jest oznaka słabości, lecz odwagi. Bo prawda jest taka, że czasami żarty mogą ranić bardziej niż słowa wypowiedziane wprost. Uderzają w miejsca, gdzie jesteśmy najbardziej wrażliwi. Warto obserwować te zachowania z dystansu, nie przywiązując się do nich emocjonalnie, ale też nie ignorując ich. W końcu to, jak ludzie się wobec nas zachowują, jest odbiciem ich własnych intencji. W waszych rękach leży decyzja, czy dacie im na to przyzwolenie, czy jasno określicie swoje granice. Wykluczenie. Słowo, które na pierwszy rzut oka wydaje się brutalne i oczywiste. Ale co z sytuacjami, gdy dzieje się to w subtelny, niemal niezauważalny sposób? Wyobraźcie sobie, że wasi znajomi planują wspólną kolację, wyjazd czy imprezę, ale przypadkiem zapominają was poinformować. Tłumaczą, że to było coś spontanicznego, że myśleli, iż i tak nie będziecie zainteresowani. A może widzicie ich zdjęcia w mediach społecznościowych, jak świetnie się bawią, podczas gdy wy nie mieliście pojęcia, że coś się dzieje. Zdarza się?
Takie wykluczenie, choć z pozoru nieznaczące, zostawia po sobie ślad. To nie jest zwykłe przeoczenie. To subtelny sposób na zasygnalizowanie, że wasza obecność jest mniej istotna. Nie powiedzą tego wprost, bo łatwiej jest udawać, że to przypadek, niż stanąć twarzą w twarz z prawdą. Ale wy to czujecie. Gdzieś w głębi serca wiesz, że to nie jest tak niewinne, jak próbują to przedstawiać. Buddyjska filozofia Zen uczy nas, że takie chwile są okazją do spojrzenia na rzeczywistość taką, jaka jest, bez iluzji. Często łatwiej jest nam usprawiedliwiać takie zachowania, wmawiając sobie, że to tylko nieporozumienie. Ale czy naprawdę można wierzyć w nieustanne przypadki? Kiedy sytuacja powtarza się raz za razem, czas spojrzeć na to z innej perspektywy. Może wcale nie chodzi o was, ale o nich, o ich własne niepewności, lęki lub nawet zazdrość. Być może obawiają się, że wasza obecność wyróżni się na tle grupy, że macie w sobie coś, co przypomina im o ich własnych ograniczeniach. W Zen mówi się, że takie doświadczenia są niczym lustro, które odbija prawdziwe intencje innych ludzi. Wykluczenie może być wyrazem ich słabości, a nie waszej wartości. Zamiast zadręczać się pytaniami, dlaczego tak się dzieje, czy co zrobiłem źle, podejdźcie do tego z perspektywy Zen, z uważnością i spokojem. Macie prawo pytać, dlaczego nigdy nie jestem zapraszany, ale róbcie to nie po to, by wzbudzić poczucie winy, lecz by pokazać, że dostrzegacie sytuację. To może zmienić dynamikę relacji. Czasem prowadzi to do wyjaśnienia, a czasem do ochłodzenia więzi. Ale Zen uczy, że nie ma w tym nic złego. Czasami lepiej pozwolić liściom opaść, by zrobić miejsce na nowe, bardziej autentyczne relacje. Pamiętajcie, że to, jak ludzie traktują was w takich sytuacjach, więcej mówi o nich niż o was. Nie pozwólcie, by ich zachowanie wpłynęło na wasze poczucie wartości. Relacje, które nie są oparte na szczerości i wzajemnym szacunku, to tylko powierzchowne więzi, które z czasem przestają mieć znaczenie. A wy zasługujecie na ludzi, którzy będą chcieli dzielić z wami każdą chwilę, nie z obowiązku, lecz z autentycznej potrzeby waszej obecności. Komplementy. Kto z nas ich nie lubi? Słowa uznania, które mają dodać otuchy, podnieść na duchu, sprawić, że poczujemy się docenieni. Ale co jeśli te miłe słowa pozostawiają po sobie dziwne uczucie dyskomfortu? Co jeśli po chwili zastanowienia dostrzegasz w nich coś, co zamiast budować, subtelnie podcina skrzydła?
Takie komplementy z ukrytym ostrzem są mistrzowską formą manipulacji. Na pierwszy rzut oka brzmią jak pochwała, ale kryją w sobie coś zupełnie innego. Wyobraźcie sobie, że ktoś mówi: całkiem nieźle ci idzie jak na początkującego, albo to naprawdę dobra praca, zwłaszcza jak na twoje możliwości. Niby słowa uznania, ale z każdym ich powtórzeniem czujecie coraz większy zgrzyt. W głowie zaczynają pojawiać się pytania, czy oni naprawdę wierzą w to, co mówią? Czy może właśnie mi przypomnieli, gdzie według nich jest moje miejsce? To pułapka. Takie komplementy, zamiast budować, zasiewają wątpliwości. Są jak trucizna ukryta w pięknym kielichu, z pozoru niewinne, ale potrafią wywołać głęboki niepokój. Filozofia Zen mówi o uważnym słuchaniu, nie tylko słów, ale także intencji, które za nimi stoją. Komplementy, które brzmią jak pochwały, ale zawierają subtelne aluzje, często są odbiciem cudzych lęków i niepewności. Być może osoba, która je wypowiada, sama czuje się zagrożona. Może widzi w was potencjał, który przypomina jej o własnych ograniczeniach. To ich sposób na zachowanie dominacji, na subtelne zniechęcenie was do dalszego rozwoju. Zastanówcie się, ile razy słyszeliście coś w stylu „jesteś bardziej błyskotliwy niż się spodziewałem” albo „wow, nie myślałem, że ci się uda”. Te słowa nie tylko nie wspierają, ale przypominają, że według nich nie pasujecie do wyznaczonych przez nich standardów. W Zen uczymy się, by nie przyjmować wszystkiego, co mówią inni, jako prawdy o nas samych. To, co słyszymy, jest często odbiciem osoby, która to wypowiada, a nie naszej rzeczywistości. Wyobraźcie sobie, że każde takie słowo jest jak kropla deszczu. Spada na powierzchnię waszego umysłu, ale nie musi wnikać głębiej. Możecie pozwolić tym słowom zniknąć, zanim zdążą zostawić ślad. Prawdziwa siła tkwi w świadomości, w dostrzeżeniu, że nie musicie przyjmować każdego komentarza jako prawdy. Niech to, co mówią inni, pozostanie ich sprawą, a wasz wewnętrzny spokój niech będzie niewzruszony. Zen przypomina nam, że wartość nie jest definiowana przez słowa innych, ale przez to, jak sami siebie postrzegamy. Kiedy ktoś próbuje zasiać w was wątpliwości pod przykrywką komplementu, możecie spojrzeć na to z uważnością. Zamiast reagować gniewem czy zranieniem, po prostu przyjmijcie te słowa jako odbicie ich własnych myśli. W ten sposób odbieracie im moc wpływania na waszą pewność siebie, zachowując spokój i równowagę. W końcu to wy decydujecie, co zbuduje wasze wnętrze, a co pozostanie jedynie cieniem na powierzchni.
Czas. Najcenniejszy zasób, jaki możemy komuś ofiarować. W relacjach pełni on rolę nieocenionego daru, pokazując, jak ważna jest dla nas dana osoba. Ale co, jeśli w pewnych relacjach zaczynacie zauważać dziwną prawidłowość? Kiedy wyciągacie rękę, by się spotkać, usłyszeć ich głos, wspólnie coś przeżyć, nagle zawsze są zbyt zajęci. Z pozoru brzmi to jak niewinna wymówka. Przecież wszyscy mamy swoje obowiązki, jednak prawda bywa bardziej złożona. Wyobraźcie sobie, że dzwonicie do kogoś z propozycją spotkania, a oni mówią: mam teraz tak dużo na głowie, może innym razem. Wydaje się to normalne. Ale gdy później widzicie ich zdjęcia z innymi osobami, pełne uśmiechu i wspólnych chwil, zaczyna pojawiać się pytanie: dlaczego zawsze mają czas dla innych, ale nigdy dla mnie? To uczucie bycia pomijanym, choć nie wyrażone wprost, zaczyna narastać. W głębi duszy wiecie, że to nie jest kwestia braku czasu, lecz priorytetów. Filozofia Zen przypomina nam, że prawdziwa natura relacji ujawnia się w takich subtelnych sygnałach. Ludzie zawsze znajdują czas na to, co jest dla nich ważne. Jeśli więc ciągle słyszycie wymówki, że są zbyt zajęci, warto zastanowić się, co to naprawdę oznacza. Może ich serce już dawno nie jest tak blisko was jak kiedyś. A może ich brak zaangażowania wynika z tego, że nie widzą w was relacji, która ma dla nich większą wartość. To nie jest łatwe do przyjęcia. Często tłumaczymy ich zachowanie. Może faktycznie są zajęci, może to tylko chwilowe. Ale czy rzeczywiście? W Zen uczymy się akceptować rzeczywistość taką, jaka jest, bez koloryzowania jej iluzjami. Jeśli ich zajętość powtarza się, a wy czujecie, że ciągle stoicie na uboczu, może czas spojrzeć na te relacje z dystansem. Wyobraźcie sobie swoje życie jako ogród. Czy podlewalibyście usychającą roślinę, która przestała wydawać owoce, kosztem tych, które kwitną? Tak samo jest z relacjami. Warto poświęcać czas i energię na te, które odwzajemniają waszą troskę, zamiast inwestować w ludzi, którzy zawsze znajdują wymówki. Buddyjska mądrość uczy nas, że odpuszczanie to nie oznaka słabości, lecz siły. Czasami najlepiej jest pozwolić pewnym relacjom odejść, jak jesienne liście spadające z drzewa, ustępując miejsca nowym początkom. Prawdziwi przyjaciele zawsze znajdą czas, by być obok, nawet w najbardziej napiętym grafiku. Ci, którzy go nie znajdują, pokazują, gdzie leżą ich priorytety. I choć może to być bolesna prawda, pamiętajcie, lepiej wiedzieć, kto naprawdę zasługuje na wasz czas, niż tracić go na ludzi, którzy nie potrafią poświęcić wam choćby chwili.
Kontakt fizyczny. Prosty, niemal automatyczny gest, który często mówi więcej niż słowa. Uścisk dłoni, przyjacielskie poklepanie po ramieniu czy delikatne objęcie – to wszystko są sposoby wyrażania bliskości, zaufania i otwartości. Ale co, jeśli ktoś konsekwentnie unika tych gestów, szczególnie w waszej obecności? Czy zastanawialiście się, dlaczego w tłumie pełnym śmiechu i rozmów ta jedna osoba zdaje się celowo omijać każdy moment, w którym mogłaby się z wami zetknąć? Wyobraźcie sobie sytuację. Pracujecie z kimś lub przebywacie w towarzystwie znajomych, a ta osoba wita się serdecznie z innymi, uśmiecha, przybija piątki. Jednak w stosunku do was zawsze zachowuje dystans, jakby niechcący pomijając wasze wyciągnięte ręce. Z początku myślicie, pewnie przypadek, nic takiego. Ale z czasem zauważacie schemat. Ta osoba nie unika kontaktu z ludźmi ogólnie. Unika go tylko z wami. Buddyjska filozofia Zen uczy nas, że każda reakcja, nawet ta niewypowiedziana, niesie ze sobą przesłanie. Kiedy ktoś unika kontaktu fizycznego, może to świadczyć o braku zaufania, poczuciu dyskomfortu lub ukrytej niechęci. Kontakt fizyczny jest bowiem czymś więcej niż tylko dotykiem. To otwarcie się na drugą osobę, sygnał bliskości i akceptacji. Gdy ktoś tego unika, warto zadać sobie pytanie, co naprawdę próbuje przekazać swoim zachowaniem. Zen uczy, by nie oceniać, lecz obserwować. Zamiast natychmiast szukać winy w sobie, spróbujcie spojrzeć na tę sytuację z dystansu. Może to nie wasza wina, a ich wewnętrzne bariery, lęki czy nawet brak szczerości. Może ich unikanie jest próbą ochrony przed czymś, z czym sami nie potrafią się zmierzyć. W takich momentach warto zachować równowagę i nie wymuszać bliskości. Nie każdy gest musi być odwzajemniony, a nie każdy brak kontaktu oznacza coś osobistego. Obserwujcie rzeczywistość taką, jaka jest. Jeśli ktoś unika waszego dotyku, być może unika również emocjonalnej otwartości. To cenny sygnał, który pozwala zrozumieć, gdzie naprawdę jesteście w tej relacji. Najważniejsze, byście nie ignorowali tych subtelnych znaków. Nie chodzi o to, by wyciągać pochopne wnioski, ale by zauważyć, kiedy w waszych relacjach zaczyna pojawiać się przestrzeń, która stopniowo zamienia się w przepaść. Zen przypomina, że życie w pełnej świadomości to dostrzeganie prawdy w drobnych gestach i działanie w zgodzie z tą prawdą. Czasami oznacza to zaakceptowanie faktu, że nie każda relacja jest przeznaczona, by trwać. A to, co pozostaje, jest zawsze tym, co naprawdę ma dla was wartość.
Trudne chwile to lustro, które odbija prawdziwą wartość naszych relacji. To właśnie wtedy, gdy świat zdaje się walić, a wy potrzebujecie kogoś, kto po prostu będzie przy was, zaczynacie dostrzegać, kto naprawdę jest blisko, a kto znika, zostawiając was samych. Czy mieliście kiedyś wrażenie, że osoby, którym zawsze pomagaliście, nagle stają się nieosiągalne, gdy to wy potrzebujecie wsparcia? Wyobraźcie sobie sytuację, gdy zmierzacie się z problemami, które wydają się przytłaczające. Sięgacie po telefon, piszecie wiadomość, próbujecie porozmawiać, ale odpowiedzią jest cisza. Mam teraz dużo na głowie. Odezwę się później. Słyszycie wymówki, które choć brzmią logicznie, tak naprawdę są wyrazem braku zaangażowania. I co dalej? Czekacie. Dajecie im czas. Ale ten telefon czy wiadomość nigdy nie nadchodzą. To uczucie osamotnienia, kiedy najbardziej potrzebujecie czyjejś obecności, bywa najtrudniejsze do zniesienia. Buddyjska filozofia Zen przypomina, że kryzysy są momentami, które pokazują prawdziwą naturę relacji. Ludzie, którzy znikają w chwili, gdy ich najbardziej potrzebujecie, pokazują, że ich zaangażowanie było jedynie powierzchowne. W trudnych momentach wiele osób unika kontaktu. Nie dlatego, że nie mogą, lecz dlatego, że nie chcą. Czasem boją się zmierzyć z waszym bólem. Innym razem po prostu ich wygoda staje się ważniejsza niż wasze potrzeby. Nie oznacza to jednak, że musicie ich osądzać czy żywić do nich urazę. Zen uczy nas, by traktować takie sytuacje jako cenne lekcje. Jeśli ktoś nie potrafi być przy was, gdy tego najbardziej potrzebujecie, nie jest to odbicie waszej wartości, lecz ich ograniczeń. To, jak ludzie reagują na wasze cierpienie, więcej mówi o nich samych niż o was. Wyobraźcie sobie, że trudne chwile w waszym życiu są jak silny wiatr, który oczyszcza ogród. To, co chwiejne i płytko zakorzenione, odchodzi, pozostawiając miejsce na to, co stabilne i prawdziwe. Pamiętajcie, że wsparcie to nie tylko słowa. To gesty, obecność, gotowość do bycia tam, gdzie jesteście wy. A jeśli ktoś nie potrafi tego dać, lepiej wiedzieć o tym teraz niż później. Zen mówi o wdzięczności za prawdę, nawet jeśli jest bolesna. Trudne chwile mogą być filtrem, który oddziela iluzję od rzeczywistości. Ludzie, którzy zostają, są waszymi prawdziwymi sojusznikami, a ci, którzy odchodzą, uczą was, że zasługujecie na więcej. Niech ta świadomość stanie się dla was siłą, która pozwoli wam skierować swoją energię na relacje, które są autentyczne, stabilne i wspierające. W końcu to nie ilość osób w waszym życiu się liczy, ale ich jakość. A prawdziwi przyjaciele, jak głęboko zakorzenione drzewa, pozostają niewzruszeni, niezależnie od burzy.
Plotki, z pozoru niewinne rozmowy, które wielu traktuje jako codzienny element relacji międzyludzkich. Ale czy naprawdę są one tak nieszkodliwe, jak się wydaje? Szeptane za plecami słowa potrafią zniszczyć zaufanie szybciej, niż można by się spodziewać. Kiedy ktoś, komu ufacie, dzieli się waszymi sekretami z innymi, nie tylko narusza waszą prywatność, ale też celowo podważa więź, którą tak skrupulatnie budowaliście. Wyobraźcie sobie, że zwierzacie się komuś z czymś bardzo osobistym, czymś, co nosiliście w sobie od dawna. Wydaje się, że ta osoba was rozumie, zapewnia, że to pozostanie między wami. A jednak kilka dni później dowiadujecie się, że wasze słowa zaczęły krążyć. Przeinaczone, wyolbrzymione, wyśmiane. To jak cios prosto w serce. Czujecie nie tylko rozczarowanie, ale też głęboką stratę, utratę zaufania, które wydawało się niezachwiane. Filozofia Zen przypomina nam, że relacje powinny być jak lustra, jasne, szczere, odbijające prawdę. Plotki to jednak jak pęknięcia na tej tafli, zniekształcają rzeczywistość. Sprawiają, że to, co mówicie, staje się narzędziem w rękach innych. Osoby, które plotkują, nie robią tego przypadkiem. Często to ich sposób na zyskanie kontroli, podniesienie własnej wartości kosztem waszej. Takie zachowanie jest wyrazem ich lęków, niepewności i potrzeby dominacji. W Zen mówi się, że słowa są potężną bronią. Mogą budować mosty, ale i palić je za sobą. Jeśli zauważacie, że ktoś regularnie omawia życie innych, możecie być pewni, że wasze sekrety również nie są bezpieczne. Pomyślcie o tym, czy osoba, która przy was plotkuje o innych, nie zrobi tego samego, gdy was zabraknie? Jednak Zen uczy, by nie reagować gniewem ani zranieniem. Zamiast tego warto spojrzeć na takie sytuacje z perspektywy świadomości. Plotki mówią więcej o osobie, która je rozpowiada, niż o tym, kto jest ich tematem. Kiedy zrozumiecie, że te słowa nie definiują waszej wartości, odzyskacie swoją siłę. Możecie świadomie podjąć decyzję, komu warto ufać, a komu lepiej zachować dystans. Wyobraźcie sobie, że wasze życie to spokojne jezioro. Plotki są jak kamienie wrzucane do wody. Na początku tworzą fale, ale z czasem powierzchnia znów się wygładza. Tak samo wy możecie nauczyć się zachowywać spokój, pozwalając, by te słowa nie miały nad wami władzy. Wybierzcie otaczanie się ludźmi, którzy szanują waszą prywatność i wspierają was, nawet gdy nie jesteście obecni. Na koniec pamiętajcie, prawdziwy przyjaciel to ktoś, kto mówi dobrze o was za waszymi plecami, a nie tylko w waszej obecności. Ludzie, którzy szerzą plotki, sami tworzą swoje własne więzienie, zbudowane z braku autentyczności. Wy nie musicie być jego częścią. Skupcie się na budowaniu relacji opartych na szczerości i wzajemnym zaufaniu, bo to one stanowią prawdziwą wartość w naszym życiu.
Nasze relacje są jak ogród, wymagają troski, uwagi i świadomego pielęgnowania. Ale czasami w tym ogrodzie mogą pojawić się chwasty, które niezauważone rozrastają się, tłumiąc wzrost zdrowych i wartościowych więzi. Dlatego tak ważne jest, aby nauczyć się dostrzegać subtelne sygnały, które wskazują, że ktoś w naszym życiu może nie być wobec nas szczery. Siedem znaków, które omówiliśmy, to tylko narzędzia, wskazówki, które pomogą wam lepiej zrozumieć dynamikę waszych relacji i chronić swoje wnętrze. Pamiętajcie, że nie chodzi o to, by oceniać ludzi wokół siebie czy od razu odcinać się od każdego, kto sprawia wrażenie nieszczerego. Chodzi o to, by budować w sobie świadomość i odwagę. Świadomość, by dostrzegać, które relacje wam służą, a które was osłabiają. Odwagę, by stawiać granice tam, gdzie są one potrzebne i wybierać otaczanie się ludźmi, którzy naprawdę są po waszej stronie. Filozofia buddyzmu Zen przypomina, że życie w harmonii zaczyna się od nas samych. Jeśli będziemy pielęgnować autentyczność w sobie, przyciągniemy ludzi, którzy będą to odbijać w swoich działaniach. Nie musicie tracić swojej energii na tych, którzy ukrywają swoje prawdziwe intencje za maskami uprzejmości. Skierujcie ją na relacje, które was wspierają, rozwijają i przynoszą wam prawdziwe poczucie bliskości. Na koniec pamiętajcie, że prawdziwa siła nie polega na ilości ludzi, którzy was otaczają, lecz na ich jakości. Prawdziwy przyjaciel to ten, który stoi u waszego boku nie tylko wtedy, gdy świeci słońce, ale także podczas burzy. Otaczajcie się osobami, które dają wam wsparcie i autentyczność. To właśnie te relacje pozwolą wam wzrastać w siłę i wewnętrzny spokój. A teraz, jeśli czujecie, że ten materiał był dla was wartościowy, podzielcie się nim z innymi. Niech będzie to narzędzie, które pomoże wam i innym budować życie pełne szczerości, harmonii i prawdziwej bliskości. Dziękuję za wasz czas i uwagę. Pamiętajcie, aby zawsze chronić siebie i swoje wnętrze.